Jesteśmy liderem i, że tak powiem, pełnia szczęścia to by było, gdybyśmy to miejsce utrzymali na koniec sezonu. I uważam, że jeżeli udałoby nam się to zarealizować, to by było świetnie. Natomiast zdajemy sobie sprawę z siły konkurencji i z tego, że jesteśmy beniaminkiem, że ta pierwsza runda była trochę z rozpędu po awansie, że udało nam się wykręcić naprawdę, jak na nasze obecne warunki wilkowickie, fantastyczny wynik, ale podchodzimy do tego z pokorą, z pełną, że tak powiem, głową pomysłów, ale też, ale też z sercem, którym chcemy to oddać, to serducho na boisku. Wszystko zweryfikuje tak naprawdę liga. Natomiast na którym miejscu zakończymy, to czas pokaże. Przyznam szczerze, że to jest jedna z trudniejszych zim, od kiedy jestem trenerem. Wydaje mi się, że też ten okres, troszeczkę ten okres pandemiczny, bardzo duża ilość zawodników, którzy wypadają z treningu ze względu na przeziębienia, grypy. Natomiast staramy się pracować cały czas z pełną parą i, i, i realizować te nasze założenia sparingowo-treningowe. Chcemy się skonfrontować z tym, co mogłoby nas ewentualnie czekać w sytuacji takiej, gdybyśmy wywalczyli awans. My praktycznie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach zostajemy na tym samym poziomie, na którym byliśmy kadrowo. Ze względu na to, że mieliśmy bardzo szeroką kadrę, podjęliśmy taką decyzję, że walczymy tymi chłopakami, których mamy. Dołączył do nas jeden zawodnik, to jest Łukasz Szyndzielarz. Myślę, że przyda nam się doświadczony, czy to środkowy obrońca, czy defensywny pomocnik. Celowaliśmy w jednego zawodnika i tak naprawdę na tym domykamy naszą kadrę i nie przewiduję więcej ruchów kadrowych.